Powołany został pan Jarosław Kaczyński w skład Rady Ministrów na urząd wiceprezesa Rady Ministrów.
Obejmując urząd wiceprezesa Rady Ministrów, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej, a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Proszę o podpisanie roty przysięgi. Dziękuję, panie premierze. Odwołany został pan Mariusz Błaszczak ze składu Rady Ministrów.